Witam serdecznie i zapraszam na nową serię odcinków Poznaj Menu Sushi Home. Chciałbym Wam przybliżyć nasze pozycje z menu, nasze nowości, nasze dania, tak żebyście mogli sobie zobaczyć nie tylko na zdjęciu, ale z bliskiej odległości. Będzie to seria filmików. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Ci z Państwa, którzy zamawiają w naszej restauracji, wiedzą, jak dostarczane są nasze dania, czy to z kuchni ciepłej, czy to z sushi. Dlatego dzisiaj zademonstruję. Zamówiłem dzisiaj cztery nasze nowe rolki. Oczywiście sushi dostarczane jest w opakowaniach kartonowych. Ja dzisiaj jestem przygotowany i <laughs> mam oczywiście łupek, natomiast mamy informację od wielu naszych klientów, że nie trzeba przekładać naszego sushi na żaden talerz, bo estetyczne opakowania są na tyle fajne, wystarczające, że nawet jak goście pojawią się u nas w domu, to możemy wyłożyć takie opakowanie, odciąć wieczko i naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Historia opakowań jest bardzo złożona, ale myślę, że to jest na osobną opowieść, bo tu na pewno podziękowania dla naszego menadżera, byłego menadżera Mariusza Nosalskiego, który otwierał z nami restaurację i to on spowodował, że te opakowania do dzisiaj z nami są i nie tylko u nas, bo także w wielu miejscach, ale tak jak mówiłem, może to na inną opowieść. Co dzisiaj? Co dzisiaj? Nasze cztery nowe rolki. W zakładce nowości znajdziecie te pozycje. Staramy się te nowości, nowe pozycje robić jak najczęściej. Oczywiście to nie jest łatwe, ale będziemy starali się cyklicznie raz na dwa, raz na 3 miesiące to robić. Dlatego, że widzimy, jak reagujecie na te nowe smaki. To jest coś, czego szukacie, a no w sushi jest dużo, dużo nowych smaków, ale mamy wielu nowych klientów. Jesteśmy 4 lata już tutaj z Wami na rynku i widzimy, że no czasami trzeba jakiejś odmiany i trzeba jakichś nowych smaków. Co dzisiaj zamówiłem? Są to raz, dwa, dwie, trzy tak naprawdę Kalifornie, jeden futomak. Cóż, jestem przygotowany, mam łupek, mam pojemniki na sosy. Ja jestem zwolennikiem sosów każdego rodzaju. Nasi sushi masterzy wiedzą, I też jak jest chili mayo, to wszystko jakby lepiej smakuje, natomiast wiadomo, że bez sosu sojowego się nie obędzie. Oczywiście nie do każdej rolki, ale wychodzimy z założenia, że kto co lubi. Co mamy do zaprezentowania? Tutaj jeszcze sobie rozpakuję imbir. Staramy się, żeby nasze pozycje nie były pościskane, żeby jak najmniej się dotykały. Dlatego często sushi masterzy wiedzą, że imbir i wasabi osobno w pudełeczku, jeśli będzie spakowane, to zdecydowanie jest to lepsze rozwiązanie. Cóż, zaczynamy. Chciałbym zademonstrować nasze pozycje. Kuramaki, nowa pozycja naszego sushi mastera Patrycji, King California Macieja, a tu ciekawostka, bo prezentacja Cheese Californii naszego menadżera Jakuba. Bardzo, bardzo fajna rolka, na pewno się wypowiem więcej. I nachos, Big Nacho Futomaki, rolka Kacpra, która no, robi prawdziwą furorę. Też o niej na pewno opowiem, myślę, że na końcu. Że prezentuję. Zaczniemy od najbardziej delikatnej rolki. Jest to rolka z kurczakiem w panko, obłożona mango, sos wasabi mayo i ikura na górze. Delikatna, nic, tylko próbować. Nie będę ukrywał, że już jadłem każdą z tych pozycji. Zawsze robimy testy, zawsze robimy próby. Mamy taki panel testowy i wybieramy rolki najpierw na papierze, później składamy je w jedną całość i smakujemy, próbujemy. I sushi masterzy mówią, jak według nich powinna ta rolka wyglądać, jest to niezwykle istotne. Dajemy tą możliwość naszym sushi masterom, żeby mogli się wykazać. Widzimy, że to wtedy jest fajna zabawa, a o to też w tym chodzi, żeby dane osoby realizowały się, ale o naszych sushi masterach też będzie okazja, żeby na jednym z odcinków o nich opowiedzieć. Kolejna rolka jest to King California.
Rolka z krewetką, z tykwą, obłożona łososiem. Prezentuje się bardzo fajnie, bardzo klasyczna dla tych osób, które preferują właśnie takie smaki. Kolejną rolką, bardzo ciekawą, jest rolka z serem. Ja nie ukrywam, jestem zwolennikiem no, ekspansji troszeczkę w taką nowoczesną wersję, trochę europejską, trochę amerykańską, dlatego też uwolniliśmy troszeczkę nasze standardy. Jest to Kalifornia z tuńczykiem, ale co ważne, obłożona serem cheddar. Do góry mamy chili mayo i jalapeno. Natomiast ci Państwo, którzy zastanawiali się, czy zamówić tą rolkę, bo ciekawie jakby brzmi, ale jalapeno może będzie za ostra. Naprawdę nie obawiajcie się, ta ostrość nie zabija tego smaku, ona nie jest, ta jalapeno nie jest takie ostre, żeby można było sobie tutaj odmówić tej rolki. Naprawdę warto spróbować. W razie czego można jalapeno zdjąć, jeśli faktycznie będzie za ostre. Natomiast na koniec Big Nacho Futomaki. No byliśmy bardzo ciekawi, jak ta rolka będzie odebrana. Może wizualnie nie jest najlepsza do zdjęć, do filmów, natomiast opowiem o niej. Jest to rolka z ryżem z tatarem z łososia, natomiast co ważne, sos serowy, a na górze nachosy. Niektórzy powiedzą, że to jest jakby za bardzo pójście w nowoczesność, natomiast cóż, powinniśmy się bawić tym jedzeniem, powinniśmy próbować. Są to rolki, które mają sprawiać nam radość i przyjemność, bo o to chodzi jakby w jedzeniu i w pracy. Ja nie powiem nic więcej. Kto nie próbował, niech próbuje, bo nie wiemy, jak długo jeszcze te nowości pozostaną w naszej karcie, w naszym menu. A jak dobrze wiecie, najlepsze rolki pozostają na stałe w karcie, natomiast wiele tych rolek już było i one cyklicznie po prostu znikają, pojawiają się nowe. Ja na tą chwilę nie będę tego próbował, natomiast pokażę Państwu jeszcze jedną rzecz, coś co już widzimy, że zostaje, jakby powiedzieć, niektóre restauracje <laughs> zainspirowały się naszymi pomysłami.
Chciałem zaproponować słoiczek, który znaleźliśmy sobie u jednego z dostawcy. Jest sygnowany naszym logo, ale co w słoiczkach? W standardzie mamy pudding z tapioki z musem mango, natomiast ten sam słoiczek wykorzystaliśmy do matcha panna cotta. Ja uwielbiam panna cottę w wszelakich odmianach, natomiast klasyczną z musem czy z sosem malinowym to jest coś, co uwielbiam. Jest to deserek, który jest dopełnieniem każdego zamówienia. Wygląda i pachnie bardzo dobrze. Mus malinowy. Polecam. Dzięki bardzo za uwagę w dniu dzisiejszym. Będziemy takich prezentacji pokazywać jak najwięcej, będziemy się starali pokazywać, przybliżać jak najwięcej naszej pozycji, a Was zapraszamy do restauracji na Zamkową 30 bądź do zamówień z dostawą bądź z odbiorem osobistym. Do zobaczenia.